Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Plujecie sobie w brodę, że w trakcie giełdowych wahań GameStopu nie kupiliście sobie jakichś akcji? Nic straconego! 11 marca na giełdę wszedł Roblox i wziął ją szturmem. Może więc warto sobie kupić jakieś udziały w grze ze śmiesznymi ludzikami. Nie wiecie, czym jest Roblox? Cóż, nie winię was. Mimo że gra rozwijana jest od 2004, a swoją oficjalną premierę miała w 2006, ja sam usłyszałem o niej dopiero kilka lat temu. I ciężko było mi uwierzyć, że gra, która nie dość, że na pierwszy rzut oka wygląda jak połączenie ludzików Lego i bootlegowego Minecrafta, istnieje na rynku dłużej od niego, to oprócz tego posiada taką samą, jak nie większą społeczność. Raporty bowiem donoszą, że Roblox gromadzi miesięcznie aż 200 milionów aktywnych użytkowników. A jak to robi? Cóż, po pierwsze jest darmowy. Po drugie, jest w stanie pójść na niewiarygodnie słabych maszynach. Jeżeli twój komputer ma mniej niż 15 lat, to nie masz się czym martwić. Wystarczy 1 giga pamięci RAM i karta z obsługą DirectX 9. A, i 20 megabajtów pojemności. Przynajmniej na podstawową instalację. 20 mega, tak twierdzi oficjalna strona. A po trzecie i najważniejsze, Roblox to nie tyle gra, co ogromny plac zabaw, który pozwala wam tworzyć własne gry i światy, a ogranicza was niemal wyłącznie wasza wyobraźnia. Co więcej, wokół Robloxa i jego społeczności wykształcili się dedykowani deweloperzy, którzy tworzą i sprzedają swoje produkty wewnątrz aplikacji. I to wszystko działa na tyle dobrze, że Roblox tylko w zeszłym covidowym roku wykazał blisko 924 miliony dolarów przychodu, głównie dzięki sprzedaży wirtualnej waluty. Nic zatem dziwnego, że wchodząc na giełdę narobił niemałego zamieszania, osiągając zawrotną wartość ponad 38 miliardów dolarów. Dla porównania, cały Electronic Arts, właściciel i wydawca takich marek jak FIFA, The Sims, Apex Legends, Battlefield, Dragon's Age, Need for Speed i wielu, wielu innych, wyceniany jest na marne 37,5 miliarda. Niewiarygodne, co? Niemal tak niewiarygodne jak podróże międzygwiezdne. Rzecz, która wraz z postępami na polu kosmicznej eksploracji zdaje się coraz częściej zaprzątać ludzkie umysły. A to Elon wyśle rakietę, która później sama umie wylądować, a tu nowy łazik wędruje sobie po Marsie. W dalszym jednak ciągu nasze realne plany zdają się być ograniczone do naszego własnego układu słonecznego. A to z prostej przyczyny. Kosmos jest naprawdę duży. Z użyciem obecnej technologii wycieczka do najbliższego nam systemu Alpha Centauri zajęłaby 50 tysięcy lat. Żeby dać wam pewną perspektywę, ludzkość taka, jaką ją znamy, dopiero 10 tysięcy lat temu zajęła się uprawą roli. Powiedziałbym więc, że taka wycieczka to trochę się mija z celem. Ale dziś robimy na co dzień rzeczy, które wśród ludzi sprzed nawet nie 10, ale 1000 lat mogłyby nas postawić w panteonie bogów. To znaczy, o ile przeglądanie TikToka na kiblu się liczy.
Kto zatem wie, może za kolejny 1000 będziemy już gatunkiem nie tylko międzyplanetarnym, ale i międzygwiezdnym. Oto bowiem szwedzki astrofizyk z Uniwersytetu w Göttingen imieniem Erik Lentz w swojej pracy zaproponował teoretyczny mechanizm, który mógłby skrócić długość takich wycieczek z dziesiątek tysięcy lat do zaledwie miesięcy. Nie będę tutaj zgrywał specjalisty, który wie wszystko o podróżach międzygwiezdnych i wiążącymi się z nimi niuansami praw fizyki, po szczegóły odsyłam do artykułu na newatlas.com. Ale z tego co rozumiem, rozwiązaniem ma być wytworzenie wokół statku kosmicznego bąbla negatywnej energii poprzez wykorzystanie źródła pozytywnej energii. Niestety nawet nie tyle technologia, co ilość energii potrzebnej do sprawdzenia, czy teoria Lentza jest prawdziwa, jest niemal nieosiągalna dla nas obecnie. Ale badacz uspokaja, że już we wcześniejszych pracach naukowych zaproponowano sposoby na obniżenie potrzebnej mocy nawet do 60 razy, co sprawiłoby, że zapotrzebowanie energetyczne byłoby w zasięgu współczesnych reaktorów jądrowych. <laughs> I pomyśleć, że całą tą drogę przeszliśmy w ciągu paru tysięcy lat odrzucania się kamieniami i patykami. Zresztą część ludzi nadal się nie pozbyła swoich atawistycznych zapędów i do dzisiaj oddaje się tym dzikim żądzom. Ale przynajmniej robią to online. To znaczy robiliby, gdyby nie spłonęła serwerownia. A o co chodzi? Parę dni temu OVH, popularny dostawca rozwiązań internetowych, w tym profesjonalnych serwerów, stał się ofiarą pożaru. Całe data center w Strasburgu stanęło w płomieniach, a sytuacja była na tyle poważna, że do gaszenia pożaru wysłano nawet specjalną łódź, by upewnić się, że w trakcie gaszenia nie zabraknie wody. Z tych serwerów korzystała m.in. gra Rust, jeden z popularniejszych survivali obecnie, który potrafi gromadzić w szczycie około 10 tysięcy graczy jednocześnie. Niestety, w wyniku katastrofy na 11 godzin fani zostali pozbawieni dostępu do swojego ulubionego symulatora golizny i rzucania kamieniami. Przeniesienie backupu okazało się też dość wymagające, bo po pierwsze wszyscy inni klienci momentalnie wymietli całą sensowną przestrzeń serwerową w okolicy, a po drugie, jako że gra dość często jest ofiarą ataków DDoS, twórcy nie mogli wziąć pierwszego lepszego serwera z brzegu. W ten sposób ostatecznie backup po parunastu godzinach wystartował z serwerów OVH w Polsce. Jak przyznaje w wywiadzie twórca gry Alistair McFarlane, nie jest to idealne rozwiązanie i planują powrót na zachodnie serwery w nadchodzących tygodniach, ale hej, wygląda na to, że przynajmniej przez jakiś czas polscy gracze mają szansę pograć sobie w Rusta z mniejszym lagiem niż inni. Mam tylko nadzieję, że OVH Poland nie trzyma serwerów w jakimś mieszkaniu. Głupio by było, jakby jakiś staruszek je zalał. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!